Panie ministrze, dowódca uroczystości nadkomisarz Maciejewski melduje gotowość do rozpoczęcia apelu z okazji Święta Policji oraz otwarcia nowej siedziby Centralnego Biura Śledczego Policji.
Szanowni Państwo, pan minister przyjął meldunek. Nastąpi przemian.
Czołem policjanci!
Pododdziały baczność! Na ramię broń! Prezentuj broń! Na prawo patrz!
Serdecznie witam wszystkich, którzy zaszczycili nas swoją obecnością na uroczystości z okazji Święta Policji oraz otwarcia nowej siedziby. Pan prezydent Rzeczpospolitej Polskiej Andrzej Duda, pan minister spraw wewnętrznych i administracji Mariusz Błaszczak i pan komendant główny Policji nadinspektor Jarosław Szymczyk odznaczył was medalami i awansami na wyższe stopnie policyjne.
Pozwólcie Państwo, że w pierwszych słowach w imieniu ministra spraw wewnętrznych i administracji pana Mariusza Błaszczaka oraz własnym złożę Wam serdeczne podziękowania i gratulacje. Podziękowania za cały rok ciężkiej, trudnej, niezwykle odpowiedzialnej i wymagającej pracy. I gratulacje z powodu sukcesów, które tak często mamy okazję omawiać, opisywać, pokazywać i z których wszyscy wspólnie się radujemy. Wyzwania, przed jakimi wszyscy stoimy, przed jakimi Państwo stoicie, stale się zmieniają, wymagają stałego podnoszenia kompetencji, wymagają zmieniania oprzyrządowania, instrumentarium, wymagają tego, żeby stale inwestować i się rozwijać. I to chcemy wspólnie z Wami cały czas prowadzić. osiemdziesięciodziewięcioprocentowy odsetek poczucia bezpieczeństwa to wynik historyczny, on także zależy od Państwa pracy, on jest także jej wynikiem. Za to także serdecznie dziękuję.
Szanowni Państwo, to dla mnie wielki honor i zaszczyt być tutaj dzisiaj z Wami, wręczyć Wam nominacje na wyższe stopnie policyjne, pogratulować uzyskanych odznaczeń, bo to wielki honor i zaszczyt kierować formacją, w której służą tak fantastyczni ludzie jak Wy.
Kompanię Administracyjną Policji, Oddział Prewencji Policji w Warszawie. Bardzo dziękujemy komendantowi stołecznemu. Szanowni Państwo, nad ich głowami sztandar Komendy Głównej Policji.
Ktoś musi nas oprowadzić.
Zapraszamy na pierwsze piętro, tak przewidziano.
Te, te narzędzia są u nas naprawdę bardzo wykorzystywane, jeśli chodzi.